My dzisiaj gościmy człowieka o dużym dorobku politycznym, gospodarczym. Ma na swoim koncie funkcję ministra finansów.
Choć muszę powiedzieć, że ja w tej kampanii nie widzę specjalnie obietnic. Widzę natomiast takie mgławicowe koncepcje. Nie bardzo wiadomo, dlaczego mamy wybrać jedną albo drugą stronę, jeśli by tylko i wyłącznie czytać apele tych uczestników wyborów. My dobrze wiemy, dlaczego taki ma być wybór, bo się boimy tej drugiej strony, więc trzeba wybrać tę pierwszą. Mówi, że to może być złota dekada Polaków, najbliższe 10 lat. A to z tego powodu, że będzie stosunkowo duży udział w naszym społeczeństwie ludzi młodych. Ludzi w związku z tym, którzy mogą ciężko pracować, chcą ciężko pracować i są kreatywni. Stary, wiadomo, już nie jest tak twórczy jak młody i nie tak innowacyjny jak młody, więc to jest taki bardzo dobry okres, w którym możemy rzeczywiście dokonać skoku do przodu.